Twój przewodnik po świecie języka angielskiego. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Najbliższe dwa odcinki poświęcone będą przymiotnikom. Dzisiaj powiemy sobie o dość powszechnym problemie w przypadku przymiotników, czyli o zastosowaniu końcówek ed i ing i kiedy którą należy użyć. Chodzi tu o przymiotniki powszechnie znane, takie jak boring, nudny, interesting, ciekawy lub tutaj odpowiednio z końcówką ed, bored, interested. Wiele osób bowiem uczących się angielskiego zgłasza ten problem. Nawet tacy, którzy mówią bardzo płynnie, mówią, że ciągle im się to myli. Dzisiaj więc wyjaśnimy tę zawiłość. Zapraszam na stronę www.monikapodbielska.pl, podcast odcinek 74 i pobrania karty pracy, aby przećwiczyć sobie ten temat. Dzisiejsza wiedza, choć krótka, będzie stanowiła podstawę do stosowania większej ilości przymiotników, które właśnie kończą się na ed lub ing i ciągle nam się myli, kiedy należy je zastosować. Przymiotniki, o których mowa, to takie słowa jak boring, ciekawy, boring, interesting, interesujące, interesting, shocking, szokujące, shocking, surprising, zadziwiające, surprising, disappointing, rozczarowujące, disappointing, horrifying, przerażające, horrifying, terrifying, też przerażające, terrifying, overwhelming, przytłaczające, overwhelming, delighting, zachwycające, delighting. Na pewno pierwsze z nich większość uczących się dobrze już zna. Mówimy bowiem, że coś jest dla nas boring, nudne, albo interesting. Jeżeli więc opisujemy jakąś rzecz, zdarzenie, sytuację, coś, co jest poza nami, jest to jakiś czynnik zewnętrzny, możemy pokazać, wskazać na to, pokazać palcem i powiedzieć, o, to jest boring albo to jest horrifying, to jest przerażające dla nas. To właśnie takie zewnętrzne rzeczy opisujemy, używając przymiotnika z końcówką ing. Możemy jednak powiedzieć, że ja jestem już znudzony tym tematem albo tym filmem. Jeżeli więc mówimy o sobie, opisujemy nasze odczucia, to używamy formy przymiotnika z końcówką ed.
Powiemy więc: I am bored with this film. Jestem już znudzony tym filmem. I am bored with this film. Ale this film is boring. Ten film jest nudny. This film is boring. I am interested in your story. Jestem zainteresowany twoją historią. Ale your story is interesting. Twoja historia jest ciekawa. This film is interesting. Ten film jest ciekawy, ale he is not interested in such films. On nie interesuje się takimi filmami. He is not interested in such films. I was horrified when I heard the story. Byłem przerażony, kiedy usłyszałem tę historię. I was horrified when I heard the story. It was a horrifying story. To była przerażająca historia. It was a horrifying story. A teraz spróbuj przetłumaczyć na język angielski samodzielnie następujące zdania. Po każdym zdaniu usłyszysz poprawną wersję. Byłam zachwycona, kiedy dostałam prezent. I was delighted when I got the present. Ta książka była nudna i szybko przestałam ją czytać. This book was boring and I quickly stopped reading it. On był przerażony, kiedy usłyszał wiadomości. He was terrified when he heard the news. To było przerażające doświadczenie. It was a terrifying experience. Jaka ciekawa historia. What an interesting story. Nie byłam zainteresowana tym tematem. I wasn't interested in this subject. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego, krótkiego, ale bardzo ważnego odcinka. Wiele osób uczących się, tak jak już mówiłam, cały czas narzeka, że im się to myli. Mam nadzieję, że teraz już będzie łatwiej. I ze strony www.monikapodbielska.pl, podcast odcinek 74. Pobierzcie kartę pracy i poćwiczcie sobie zastosowanie tych przymiotników. Takie przygotowanie ułatwi nam pracę z większą ilością przymiotników, które już następnym razem. Wejdź proszę w aplikacji Spotify na profil tego podcastu, czyli Twój przewodnik języka angielskiego, i tam masz możliwość przyznania mi 5 gwiazdek, za co z góry Ci bardzo dziękuję, bo tym małym gestem przyczyniasz się do powstawania nowych treści.
A jeżeli nie korzystasz z aplikacji Spotify, to zawsze możesz zostawić swój komentarz, polubić odcinek lub udostępnić odcinek innym. Nie zapomnij też o wizycie na stronie tego podcastu monikapodbielska.pl, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz podcastu, to zrób to koniecznie. Oprócz Spotify znajdziesz mnie na Apple Podcast, YouTube, Google Podcast, a także na Facebooku, Instagramie, profil Twój, przewodnik języka angielskiego. Do usłyszenia i do zobaczenia. Monika Podbielska.